Siemanko, dzisiaj w naszym cyklu dziś pytanie, dziś odpowiedź. Zagrają te dwa klucze i ten oto rower Specializera, a pytanie jest takie. Mamy pedał, który nie chce się odkręcić. Yy, to akurat nie jest w tym rowerze, ale on będzie tutaj aktorem. Ustawiamy sobie pedały do przodu. Tu chwilowo akurat nie ma łańcucha, więc jest to jeszcze prościej zrobić. Zapinamy klucz, stajemy na pedał i równocześnie naciskając na pedał ciągniemy klucz do góry, pedał się odkręca. Nie będę tego robił tym kluczem, bo przy tej dźwigni to można by nawet odkręcić pedał, ciągnąc w nieprawidłową stronę. Zrobimy to dla utrudnienia kluczem ampulowym. To jest ten moment, kiedy mówię, że możecie zapomnieć o odkręcaniu zapieczonych pedałów e, szóstką z Ikei gównianą, króciutką, bo po pierwsze dźwignia jest za krótka, po drugie klucz z gównolitu się obróci, jeszcze zniszczy gniazdo od pedałów i też się nie odkręci. Także jeszcze raz ustawiamy sobie korbę w miarę w poziomie, wkładamy klucz, zapieramy się o niego rączką, nogą naciskamy na pedał. Możecie wrzucić łańcuch na duży blat, jeżeli macie ich kilka, dla bezpieczeństwa, żeby goła ręka nie walnęła w gołe ząbki. Naciskacie na pedał i dynamicznie pociągacie za klucz. I tu jest moment, w którym to się powinno odkręcić. Nawet tutaj pedały były zapieczone. Ten strzał to było właśnie puszczenie zapieczonego pedała. Na dowód, że się odkręciło. Widzicie, jest odkręcone. Dzięki się.